Dzisiaj takie cuda u nas. O, a to jest nasz główny flisak dzisiaj. Dzięki niemu takie rzeczy. Tak, tak.
To jest,
No, coś pan powie, proszę pana?
to, proszę Państwa, flisacy, flisacy to ludek swawolny i niepokorny.
Pamiętaj, że to idzie na ośrodek kultury, wiesz? Nie, nie rozkręcaj się.
Trudno, no to jest kultura ludyczna. To jest kultura ludyczna i flisacy jak przypływali, to potrafili zaśpiewać, a ty taki, nie taki. Popłynę dalej. Więc to jest element flisackiej kultury, to się nie ma o co żachać.
Dobra, ja, ja, ja już nie słucham, idę dalej, idę dalej. O, proszę bardzo. Takie mamy dzisiaj dziewczyny. Super ekstra. Nie, no przecież poezja, no. A silnik się wytnie.